Jest 27 maja 2011 roku. Jesteśmy przed tymi słynnymi sądami na Lesznie przy Alei Solidarności. I jest Kazimierz Świtoń. Dzień dobry.
Witam, witam, witam szanownego pana Eugeniusza.
Jest Kazimierz Świtoń, ale przygląda się też jeszcze.
Się przywitam z panem.
Panowie się witają z Kazimierzem Świtoniem.
To dla mnie wielki zaszczyt.
Proszę się przedstawić.
Biegała Mieczysław, jestem mieszkańcem Łodzi. Z Łodzi przyjechaliśmy na poparcie naszych działań o polskość, o Polskę wolną, niepodległą, żeby Polacy...
Pan Biegała Mieczysław z Łodzi i kolejny pan.
Tak.
Proszę się przedstawić.
Józef Zagórski.
Pan Józef Zagórski. Panie Józefie, skąd pan zna pana Kazimierza Świtonia?
No, nie tylko go znam, ale uwielbiam go i jestem członkiem Światowej Federacji Polskich Kombatantów.
Ale nie popieraliście Unii Europejskiej, tak jak akowcy?
Nie. Z Kamionka, Hedy Szarego, Jana Marszałka.
Od Hedy Szarego. Chodźmy, zobaczmy tutaj, co się dzieje. Już stoi namiot, pod którym będzie wydawana herbata narodowa. Są już biało-czerwone flagi. Policja tam w oddali. Tam daleko właśnie jest radiowóz policyjny. Widziałem, że radiowozy tutaj się zatrzymywały i pilnują. Panowie przymocowują tutaj banery. O, i jest pan Marek Chrapan. Widzimy pana generała Grudniewskiego i Marek Chrapan. Marek Chrapan pozwolił sobie ostatnio na niezbyt życzliwą uwagę, że Telewizji Narodowej ostatnio nie było. Telewizja Narodowa ostatnio jak najbardziej była, ale nie mieliśmy swojego banera. Chcieliśmy wyeksponować ten słynny baner Jan Kobylański walczy z antypolonizmem. Jest jeszcze jeden, właśnie ten tutaj rozstawiany przez Jana Strzeżka. Panie Marku, jak działalność w internecie?
Normalnie, przy czym z pewnymi ograniczeniami, ponieważ zabrano mi komputer.
Kto to zrobił?
No oczywiście nasza władzuchna, czyli policja, na polecenie na pewno Ministerstwa Spraw Zagranicznych pana Radka albo z kolei pana prezydenta naszego, ponieważ on również wszczął akcję odbierania komputera.
No ale zaraz, to znaczy, że pan jest tym słynnym twórcą strony internetowej antykomor.pl?
Nie, niestety.
A za co? Co takiego?
Chętnie bym założył taką stronę, ale...
A co takiego pan zrobił? Co takiego zrobił Marek Chrapan, że go zablokowali?
A ja po prostu nagłaśniam sprawy, które budzą kontrowersje. Sprawy, które powinny być wyjaśniane przez prokuratora, ponieważ godzą w dobre imię Polski.
Proszę podać datę.
Kiedy zablokowano, kiedy zabrano komputer z mieszkania pana Marka Chrapana?
26 kwietnia, w dzień po świętach, we wtorek o godzinie 10 zjawili się panowie policjanci z nakazem przeszukania wszystkich pomieszczeń i zarekwirowali komputer oraz chyba 16 płyt CD.
Komputer oraz 16 płyt CD. Mam nadzieję, że ma się dobrze w policyjnym czy prokuratorskim depozycie. Ja przypomnę, że naszym narodowców warszawskich ekspertem i przyszłym komendantem, jak my przejmiemy władzę, to komendantem policji w Warszawie, być może nawet głównym komendantem policji będzie pan Misztal, specjalista do spraw policyjnych, osoba, która wzbudza nasze największe zaufanie spośród znanych nam policjantów. Mam prośbę do pana Misztala i do wszystkich policjantów, żeby przyjrzeli się tej sprawie, sprawie pana Marka Chrapana, a przypominamy o niej, będąc właśnie przed sądami na Lesznie w dniu, w którym przyjeżdża, kto przyjeżdża dzisiaj do Warszawy?
Lech Wałęsa, no kiedyś określany, zresztą do dzisiaj określany jako Bolek. I chyba słusznie.
No ale to są już sprawy takie szczegółowe, ale jeszcze ktoś przyjeżdża, to jak to widzę, że sława pana Lecha Wałęsy przyćmiła sławę innego wielkiego przywódcy. No kto jeszcze przyjeżdża do Warszawy dzisiaj?
No, do Warszawy dzisiaj przyjeżdża prezydent Obama, ale on chyba na nas wpływu nie będzie miał żadnego.
A właśnie. Sytuacja się rozwija, jest to pierwszy film, która jest godzina w tej chwili?
Godzina 9:02.
9:17, o 9:17 sprzed sądów przy Alei Solidarności realizujemy materiał. Uwija się tutaj pan generał Grudniewski. Panie generale, kilka słów dla Telewizji Narodowej.
Tak.
Bardzo proszę. Na gorąco.
Wspieramy pana Jana Kobylańskiego w jego walce z antypolonizmem, z liberalnymi oszczercami, którzy wielkich patriotów.
Podejdźmy, bo widzimy tutaj baner, który jest pana autorstwa. No, autorstwa przede wszystkim pomysł dał Bartłomiej Kurzeja, ale pan spowodował, że ten baner powstał w miejsce ukradzionego nam 11 listopada. Jan Kobylański walczy z antypolonizmem. Co Jan Grudniewski chce przez to powiedzieć, mówiąc o walce o władzę w kraju?
Więc wszyscy jesteśmy w trudnej sytuacji, w biedzie. Polacy są w biedzie w Polsce, wyrzucają Polaków, a rząd jest rządem okupacyjnym. I my tym transparentem, tym napisem, ze zdjęciem Jana Kobylańskiego wskazujemy, że jeżeli nie walczy się o władzę we własnym kraju, to rządzą wtedy inni. I po prostu ta walka o władzę jest naszą koniecznością i obowiązkiem.
I jeszcze ujęcie na to, co się dzieje. I za chwilę ten film wyląduje w internecie, a materiał sprzed sądu przygotowywał Eugeniusz Sendecki.
Proszę przeczytać.
O, co tu jest napisane?
Taką jedną wzmiankę tutaj. A nie, jak trudno żyć w Polsce, nie będąc Żydem.
Aha. Widzimy tutaj panów w mundurach. Panie generale, proszę przedstawiać kadrę.
To są oficerowie z Kieleckiego, polskich drużyn strzeleckich, którzy będą w Iłży na stuleciu PDS-u awansowani. I przyszli wyrazić tutaj poparcie dla Jana Kobylańskiego jako naszego honorowego komendanta i wielkiego naszego przyjaciela i wzorzec osobowy.
Tak. Patrioty, który ogarnął Polonię.
Kilka słów dla pana Kobylańskiego. Bardzo proszę.
Pan Kobylański to jest dla mnie to autorytet, prawda? Ja się dziwię, że jeszcze nie siedzą ci, którzy jego oskarżają. Dla mnie w tej chwili to jest więzień, który pracował ciężko przed i po i powinien być w tej chwili uhonorowany, a on musi się tłumaczyć przez takie paszkwile, które...
I proszę się przedstawić.
Kapitan Fidurski był żołnierz Armii Krajowej.
Bardzo proszę się przedstawić.
Rafał Nadgrodkiewicz, prezes Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Iłży.
Dziękujemy za wypowiedź.